Pojechaliśmy do zoo, tutaj pobli- pobliskiego niemieckiego zoo. <laughs> I nasze dzieci zobaczyły tam lamę. I to było chyba jedyne zwierzątko, które zapadło im tak bardzo w, w pamięć i w głowę, że postanowili koniecznie mieć taką zabawkę. Poszliśmy do sklepiku w tym zoo. Okazało się, że są rekiny, wielbłądy, słonie, jest wszystko, ale oczywiście nie ma lamy.
I na początku działaliśmy na tym, co mieliśmy pod ręką i, i, i pierwsza lama wyszła jak żyrafa i była różowa, a potem była z plasteliny.
To jest niesamowite, że rodzice pozwalają dzieciom do nas zadzwonić i z nami porozmawiać. Bardzo się z tego cieszymy. Malinka zadzwoniła do nas i powiedziała, że ona marzy o takiej lamie, która będzie miała swoją córkę i że ona ma już szafę dla lamy zrobioną przez tatę.
To jest faktycznie taka y, szerokopasmowa współpraca i świetne jest to, że to są tacy bardzo przyjaźni ludzie, tacy y, nietypowi urzędnicy.
Jako R C I T pomagamy przedsiębiorcom w bardzo szeroki sposób. Stosujemy nowoczesne metody, jak chociażby design thinking, który był już wspomniany, a w naszym centrum jest metodyk tej, tej metody. A ja z kolei na przykład specjalizuję się w crowdfundingu, a inny kolega specjalizuje się w ochronie własności intelektualnej.
Teraz robimy taki gruntowny, gruntowny przegląd wszystkich aspektów firmy, więc to na pewno nam pomoże, też otworzy nam oczy na wiele naszych, naszych błędów. Bardzo nas cieszy to, że R C I T się nie zniechęca, tylko po prostu wciąż nam, wciąż nam pomaga. Nawet jak my już czasami mamy takie, takie zawahania, no dobra, ale może, ale może nie, może, może jednak to, to nie jest co, to, to jak to powinno wyglądać, to, to oni, nie, słuchajcie, na chłodno przeanalizujmy to, zobaczcie, takie są wyniki, takie, takie są, takie są dane, warto czy nie warto.
Zawsze na początku sprawdzamy, na ile jesteśmy w stanie pomóc firmie, czego firma potrzebuje. A mamy taki świetny instrument, który ma straszną nazwę, bo nazywa się audyt innowacyjności. A jak ludzie słyszą audyt, to coś strasznego, będą nas kontrolować i są trochę przestraszeni. Natomiast to jest instrument, który pomaga przedsiębiorcom trochę poukładać środek firmy. A my wtedy dostajemy pełną informację na temat tego, jak funkcjonuje firma.
A jesteśmy w stanie bardzo dobrze wycelować z naszym wsparciem. A tutaj akurat lamy były w trakcie audytu i jesteśmy w trakcie tak zwanego client journey, czyli ciągu usług, który pomoże im dopracować ich firmę do tego stopnia, żeby miała większe szanse na rynku międzynarodowym.
My e, jako projektanci staramy się dokładać co chwilę coś ciekawego do tego naszego pomysłu. Co chwilę w głowie mamy nowe, nowe ciekawe wizje, które staramy się jakby urzeczywistnić.
Konsultujemy nie tylko w, na terenie naszego kraju, a nasza sieć daje nam możliwość kontaktu z takimi konsultantami jak my właściwie na całym świecie. W tym momencie zdaje się, jeżeli nie kłamię, jest około trzy i pół tysiąca takich konsultantów jak my właściwie na całym świecie. W tym momencie nasze punkty są uruchamiane również w Ameryce Południowej, więc jeżeli klient przykładowo chce wejść na rynek skandynawski, a mogę skontaktować się z kolegą na przykład z, z Kopenhagi i zapytać jego, jak wygląda u nich dany rynek.